Trzeci dzień maja. Audycja Życie Chrześcijanina, z tej strony głośników Łukasz Miller i Daniel Kaleta.
Witam Cię, Łukaszu, witam wszystkich słuchaczy.
Jak świat długi i szeroki, każdy Polak wie, że pierwszy, drugi i trzeci maj to święta narodowe i można jak zawsze przyjemnie odpocząć. Korzystając właśnie z tej okazji, dziś zastanowimy się właśnie nad pojęciem i ideą świętowania dziś, jak i dawniej. Ale zanim przejdziemy do konkretów, krótki wstęp. Danielu, po co w ogóle świętujemy?
No wiesz, nie wszyscy mają taką potrzebę, ale jeśli ktoś ma taką potrzebę, to mi się zdaje, że ona wynika jakoś ze struktury naszej, na, naszego organizmu, na, naszej psychiki, naszego ciała. My jesteśmy istotami cyklicznymi. Te, te cykle są gdzieś w świecie zewnętrznym, na pewno na nas z zewnątrz wpływają. O tym też może chwi- chwi- parę słów powiemy, ale, ale te cykle są również i w nas. Mamy te trzy podstawowe cykle: fizyczny, intelektualny, emocjonalny. Myślę, że każdy mniej lub bardziej zauważa to, że w jedne dni jest bardziej sprawny fizycznie, w, w inne mniej. Podobnie jest z intelektualną sprawnością, czy, czy z przeżyciami emocjonalnymi. Raz mamy dołek, raz mamy, jesteśmy pełni entuzjazmu, chęci do działania. No więc jest w nas pewna cykliczność. Nie tylko w nas, bo tak jak powiedzieliśmy, powiedziałem na, na początku tej wypowiedzi, że jest ta cykliczność wokół nas, bo jesteśmy właśnie przypuszczalnie również dlatego w jakiś sposób skonstruowani cyklicznie, że, że te astronomiczne zależności, wpływ na, na naszą naturę jakoś generują tą cykliczność na naszej, naszej struktury. No po pierwsze, raz świeci słońce, raz nie świeci, bo, bo Ziemia się obraca dookoła własnej osi. Raz księżyc jest w pełni, raz go całkiem na niebie nie ma i niektórzy twierdzą, że jakiś to związek z, z naszą naturą, z naszym zachowaniem ma. No i raz jest zima, raz jest lato. I inaczej się ubieramy, inaczej wyglądamy, inne pokarmy jemy, więc to, to wszystko ma, ma na nas wpływ. Więc ponieważ
Czyli wszystko jest takie zapętlone jakby.
jest, czas nie jest linią prostą. Kiedyś wyobrażano sobie cza, czas jako strumień, no ale dzisiaj prędzej byśmy powiedzieli, że, że czas rzeczywiście tak prawdą jest, że nigdy i nic nie wraca, nie wchodzi dwa razy do tej samej rzeki. Już nie pamiętam, który to filozof grecki powiedział, Heraklit zdaje się.
Ale dzisiaj byśmy to powiedzieli inaczej, że nawet Ziemia obracając się dookoła Słońca nie trafia w ten sam punkt czasoprzestrzeni po roku. To jest pewna spirala, dlatego że czas się zmienił. Coś się zmieniło w układzie czasowym. Czas jest, nie jest linią prostą. Czas jest, ja bym powiedział, jest spiralą. Jest, to są okręgi wznoszące się, czy zmieniające. Ta, te, te, ta, ta fluktuacja, ona jest wszędzie, w drganiach. Trzeba zauważyć, że, że praktycznie każda rzecz opiera się na, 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 na drganiach. No, różne są teorie konstrukcji materii, ale ta najbardziej powszechna jakoś yy, mówi o tej, tej teorii falowej, czy w tej chwili się mówi o tej teorii strun. Ostatnio się dowiedziałem od syna nawet, że nawet próżnia po prostu, tam gdzie nic nie ma, teoretycznie przynajmniej nam się dotych, dotychczas wydawało naukowcom od, przez te ostatnie, nie wiem, sto czy dwieście lat wydawało się, że próżnia to jest coś takiego, gdzie nic nie ma, bo dawniej była ta koncepcja eteru, że wszędzie coś jest. Natomiast od, od, ostatnia nauka, ostatnie odkrycia mówiły, nie, nic nie ma, próżni nic nie ma. Tymczasem dzisiaj naukowcy skłaniają się do innej teorii, że jest materia, antymateria i te ustawiczne fluktuacje, czy napięcie między materią a antymaterią, anihilację powodują, że my niczego nie widzimy, że tam jest czarna dziura, to znaczy czarna, czarny nic. Ale to nie jest nic, tylko to są fluktuacje. Tam też jest cykliczność, więc ten czas jest naprawdę w świecie materialnym, trzeba powiedzieć. Czas jest bardzo związany z cyklicznością w świecie materii, bo zdaje się, że w świecie ducha jest całkiem inaczej. Tam chyba znika ta fluktuacja, tam znika, znikają drgania, znikają te plusy i minusy. Tam wszystko dąży do jedności. Świat materii jest podzielony, jest między właśnie skrajnościami, jest tymi wahaniami, wahaniami, jest tą falą między dwoma amplitudami, minusem i plusem, między dwoma biegunami. Wszystko praktycznie w naszym świecie materialnym jest właśnie właściwie, ma swoją symetrię. Natomiast to, do czego zmierzamy, to wygaszenie tych drgań po to, żeby znaleźć jedność Boga, ten świat, znaleźć świat duchowy, który, który będzie już bez tych fluktuacji, będzie wieczny, będzie rzeczywiście linią prostą. No ale ponieważ ciągle będziemy patrzeć na, na ziemię, ta ziemia nie zniknie, świat materii nie zniknie, wbrew temu, co, co twierdzą niektórzy ludzie, ten świat materii będzie trwał dalej, więc również będzie na tej ziemi trwała, tak jak jest napisane w pierwszej księdze Mojżeszowej, znasz na pewno te słowa, że, że zima i lato nie ustaną, dzień noc nie ustanie. W związku z tym ten, ta cykliczność, ona pozostanie na, wiecz, na wieczność, ona się nie, nie zmieni, tylko świat duchowy podlega innym prawom, ale patrząc na, na tą ziemię, na tą materialność, z którą świat duchowy jakoś na pewno będzie ciągle zachowywał łączność, myślę, że to, to Ta cykliczność, ona zostanie. Stąd mamy potrzebę no, pewnego cyklicznego upamiętniania pewnych rzeczy, czy życia w ogóle w pewnych cyklach. Dzielimy odcinki długie, czasowe na krótsze, bo nawet pracę jak wykonujemy jakąś, gdybyś tak musiał, Łukasz, jakbyś musiał pracować, na przykład chodzić do, do, do szkoły pięć lat, odliczyłbyś sobie, że powiedzmy pięć lat studiów to jest dziesięć semestrów i odbył je w jednym kawałku, bez dni przerwy, bez, to byłoby oszczędniej, nie? Ile, można by to policzyć.
Ja, a jak praktycznie?
No, można by po prostu zlikwidować wszystkie soboty, niedzielę, zlik- zlikwidować nawet noce najlepiej i skompresować to wszystko.
I sen jeszcze nawet.
Przypuszczam, żeby to się zmieściło gdzieś w jakichś może dwóch latach, nie?
Szybciej.
Tak? Szybciej, nie?
Pewnie.
I w jednym kawałku to odbyć, a potem drugie dwa lata odpoczywać. Chciałbyś tak?
No to to byłby lajcik.
<laughs> No nie, ja <laughs> prawdę mówiąc, jak mam jakąkolwiek długą pracę, to lubię ją sobie podzielić na odcinki, bo jeżeli myślę na przykład o, mam do przetłumaczenia książkę trzysta stron. Jak pomyślę, że ludzie, jedna strona zajmuje mi godzinę, to, to przecież to jest, kiedy ja znajdę ten czas. Natomiast jeżeli podzielę sobie to na odcinki, to znaczy, że masz w tygodniu zrobić siedem stron i jesteś w stanie wykonać tą pracę w, w ciągu tylu i tylu tygodni. To ja już nie myślę o końcu. Ja myślę o tych siedmiu stronach, które mam w tym tygodniu, bo wiem, że w sobotę ha, mam wolne, czy w niedzielę jest luzik. I potem znowu zabieram się za kolejny odcinek. To jest ta, ta nasza struktura myślenia i stąd potrze- potrzebujemy tego podziału rzeczywistości na, na, na krótsze odcinki. Nie mamy życia siedemdziesięciu czy osiemdziesięciu lat, tylko mamy go podzielone na latach, a w każdym roku są te takie punkty docelowe, nie? Że myślisz sobie, a byle do tego święta, byle do tych ferii, a potem znowu to przyjdzie, a potem to. Umiesz sobie takie te cele bliższe wyzna- wy, wy, wyznaczyć, wyobrazić. Człowiek ma dwadzieścia lat, jakby mu sobie przyszło wyobrazić coś za pięćdziesiąt lat, jak on dopiero dziesięć lat ostatnich pamięta, nie ma w ogóle pojęcia, co to znaczy pięćdziesiąt lat. No to jest, nie, są rzeczy niewyobrażalne, a krótkie odcinki umiem sobie wyobrazić. Także ta cykliczność, ono powoduje, że, że mamy potrzebę podziału czasu na krótsze odcinki, a też w związku z tym no, jak, jakiegoś upamiętniania tych, tych odcinków. No, ten podział on jakoś się musi zaznaczyć. Jeżeli sobie dzielimy, no to, to chcemy jakoś zaznaczyć, a przy tym, tak jak powiedzieliśmy, są te cykle astronomiczne, które w obiektywny sposób, dość obiektywny wyznaczają jednak pewne cykle, bo chociaż nie ma żadnej kreski na orbicie Ziemi wokół Słońca, czy ani nie ma kreski na, na orbicie Księżyca wokół Ziemi, ani, ani też na, na Ziemi nie ma żadnych kresek. No, Anglicy sobie przez Greenwich przeciągnęli swoją kreskę i uważają, że, że tam właśnie jest zero. No ale to jest rzecz umowna wszystko. Natomiast cykl nie jest rzeczą umowną. To, że te trzysta sześćdziesiąt pięć, jedna czwarta jest jakimś tam kawałkiem jeszcze obrotów Ziemi wokół własnej osi mieści się w obrocie Ziemi dookoła Słońca, a dwadzieścia dziewięć i pół obrotów Ziemi dookoła własnej osi mieści się w obrocie, w cyklu obrotu Księżyca wokół, wokół Ziemi. No to, to są już fakty. Jak sobie to podzielimy, kiedy powiemy, kiedy jest początek, a kiedy koniec, kiedy środek, to już jest rzecz umowna, natomiast sam cykl jest obiektywny. W związku z tym mamy potrzebę te, upamiętnienia tego cyklu. Raz